Jedność w rodzinie. Rozdział 8. Dom. Druga Księga Mojżeszowa 12:7 i 12-13. Potem wezmą z jego krwi i pokropią oba węgary i nadproże domu, w którym będą go spożywać. Gdyż tej nocy przejdę przez ziemię Egiptu i zabiję wszystko, co pierworodne w ziemi Egiptu, od człowieka aż do zwierzęcia, a nad wszystkimi bogami Egiptu dokonam sądu ja, Pan. A ta krew będzie dla was znakiem na domach, w których będziecie. Gdy bowiem ujrzę krew, ominę was i nie dotknie was plaga zniszczenia, gdy będę zabijał w ziemi Egiptu. Księga Dziejów Apostolskich 16, 30-33. A wyprowadziwszy ich z więzienia, powiedział: Panowie, co mam czynić, abym był zbawiony? A oni odpowiedzieli: Uwierz w Pana Jezusa Chrystusa, będziesz zbawiony ty i twój dom. I głosili słowo Pańskie jemu i wszystkim jego domownikom. Tej samej godziny w nocy wziął ich ze sobą, obmył ich rany i natychmiast się ochrzcił, on i wszyscy jego domownicy. Księga Jozuego 24, 15. A jeśli wam się zdaje, że źle jest służyć Panu, wybierzcie sobie dziś, komu będziecie służyć, czy bogom, którym służyli wasi ojcowie po drugiej stronie rzeki, czy bogom Amorytów, w których ziemi mieszkacie. Lecz ja i mój dom będziemy służyli Panu. Zastosuj znak. Kiedy się modlimy, musimy mieć znak, aby przedkładać go razem z naszymi modlitwami, jak powiedziałem. A teraz wierzmy dla nas samych i stosujmy ten znak dla całej rodziny, tak jak to było w Egipcie, w Jerycho albo też w Księdze Dziejów Apostolskich 16:31. Stwierdzamy, że Paweł powiedział rzymskiemu setnikowi:
Wierz, a będziesz zbawiony ty i cały twój dom.
Zastosuj to dla swojej rodziny. Jeżeli masz niezbawione dziecko, połóż ten znak bezpośrednio na nie i powiedz:
Panie Boże, ja go żądam.
Trzymaj się tego mocno. Jeżeli masz matkę albo kogoś ukochanego i oni są zgubieni, połóż ten znak na nich i powiedz:
Panie Boże, ja ich żądam.
Wyjdź ze wszystkich świeckich marności, wyrzuć je z twego domu, bądź gotowy, spal swoje szorty, wyrzuć swoje stoliki do grania w karty, wyzbądź się swoich papierosów, wyrzuć niewiarę i dokumenty kościelne do kubła na śmieci, tam jest ich miejsce, amen. Tak się przygotowujesz. Co masz potem uczynić? Zastosuj ten znak w modlitwie z prawdziwym dowodem, z rzeczywistą wiarą. Zastosuj go, zastosuj go z ufnością.
Znak. 8 marca 1964 roku. Taki powinien być dom. Po prostu pozwólcie mi wejść do waszego domu i zobaczyć, jakie obrazy macie na ścianie. Pozwólcie mi przyjść do waszego domu albo biura i zobaczymy, jaka muzyka jest grana. Rozumiecie? Patrząc na to, co czytacie, na co patrzycie, mogę zupełnie dobrze powiedzieć wam, co jest wewnątrz was, bo to się tym odżywia. Rozumiecie? Jeśli uczynilibyśmy dom bardziej miłym, to dzieci nie będą chciały z niego uciekać. Uczyńcie coś więcej dla nich. Niech one czują się w nim mile widziane, niech jest im miło i wygodnie w domu. Niech to będzie dom, do którego one będą chętnie wracać. Taki właśnie powinien być dom. Wpływ. 14 listopada 1963 roku. Sprawdźcie, by wasz dom był miły. Pytanie.
Bracie Branham, w jakich zajęciach powinniśmy pozwolić brać udział naszym nastoletnim dzieciom? W jakich zajęciach powinny brać udział nasze dzieci w wieku nastoletnim?
I jeszcze
Jak powinniśmy pomóc im w doborze towarzystwa?
trzymajcie ich w chrześcijańskim towarzystwie tak długo, jak tylko potraficie. Trzymajcie je. Jeżeli to jest dziewczyna, niech przebywa wśród chrześcijańskich dziewcząt, zaś chrześcijańscy chłopcy niech są chrześcijańskimi chłopcami. Jeżeli jest na tyle dorosła, że mogłaby chodzić z młodzieńcem, to dopilnujcie, żeby chodziła z odpowiednim młodzieńcem. Zniechęcajcie ją do każdego innego chłopaka. Jeżeli ona chodzi z niewierzącym, spróbujcie ją zachęcić, by chodziła z wierzącym i na odwrót. Sprawdźcie, aby wasz dom był miły. Uczyńcie wasz dom miejscem, do którego wasza córka czy wasz syn nie będą się wstydzili przyprowadzić swoich przyjaciół, byście mogli ich zobaczyć. Sprawdźcie, by wasz dom był tak miły, by oni chętnie w nim przebywali. Pytania i odpowiedzi 30 sierpnia 1964 roku. Kiedy wiara miesza się z niewiarą. Achazjasz był synem Achaba. Dom, w którym się wychowywał, był letnim domem. To nie było pełne chrześcijaństwo. Jego matka była poganką. Jego ojciec poślubił niewierzącą kobietę. Dla każdego dziecka, które wzrasta w miejscu, gdzie niewiara próbuje zmieszać się z wiarą, jest to zawsze złe miejsce. Gdyby jego ojciec był człowiekiem silnej wiary, to dziecko miałoby większą szansę, ale on taki nie był. Dlatego on nie miał takiej szansy. Wiedział, że jest Bóg. Wiedział, że istnieje Jahwe, a potem on, bogowie jego matki i tak dalej. Był w zamieszaniu. Potem po śmierci ojca ten chłopiec był w takim stanie, w zamieszaniu na różne sposoby. Czy to nie jest obraz dzisiejszego świata? Jeden w rodzinie jest taki, a drugi.
Jeden idzie w tę stronę, a drugi w tamtą stronę. Nic dziwnego, że pod nazwą chrześcijaństwa produkujemy tyle przestępczości nieletnich i inne tego typu rzeczy. Dlatego, że nie ma jedności, nie ma prawdziwego wołania i stania za Bogiem. Dlaczego? 26 czerwca 1963 roku. Kryzys życia domowego. Mamy kryzys życia domowego. Wygląda na to, że życie domowe ulega spłyceniu. Kiedyś w domu ojciec, głowa domu, siadał rano i rozmawiał z rodziną. Wyjmowali starą rodzinną Biblię, czytali trochę, gromadzili się wokół stołu i modlili się. Teraz już tego nie widać. Kiedy dzień się skończył i mama umyła naczynia, wszyscy się zbierali i znowu czytali Biblię i modlili się przed pójściem spać. W tamtych czasach z pewnością przestępczość wśród nieletnich była rzadkością. Wszyscy chłopcy chodzili pracować w polu, a dziewczyny pomagały mamie zmywać naczynia nad potokiem. Dzisiaj po prostu wciskamy mały przycisk i naczynia są już umyte, a mama jest w samochodzie i wybiera się na imprezę karcianą albo gdzieś tam, kręci się po ulicy. Praca jest wykonywana przez traktor, a my po prostu mamy tylko leniwych ludzi, nic więcej. Życie domowe jest tak zaniedbane, Biblia jest odłożona i trzeba by szukać przez godzinę, aby znaleźć choć jedną. Podnosząc go z historii. 1 października 1958 roku. Przestępczość rodziców. Ja myślę, że dzisiaj naszym wielkim problemem jest przestępczość wśród nieletnich. W rzeczywistości jest to przestępczość rodziców, która wynoszona jest z domu. Nasi ludzie odwrócili się od spraw, przy których powinni pozostać. Kościół stał się letni lub zimny, a dzieci odeszły do świata. No cóż, Hollywood wypuszcza mnóstwo filmów, a telewizja i te inne rzeczy nawet nie są poddawane cenzurze. Oni tam przeklinają, wzywają mnie Boga nadaremnie. Przyjęło się, że dla dzieci w zborach nie jest dobrą rzeczą iść do kina lub na jakiś pokaz filmowy. Lecz teraz szatan zrobił krok do przodu i przyniósł to wprost do domów, między innymi w formie telewizji to bez cenzury. A to jest sposób, w jaki szatan stopniowo wchodzi do środka. Wpływy. 15 lutego 1964 roku. Ołtarz rodzinny. Wiecie, wiele razy rozmyślamy o przestępczości wśród młodzieży. Ja uważam, że w wielu wypadkach przyczyną jest przestępczość rodziców. Dzieci powinny być nauczane, jak mają się modlić i służyć Bogu. A tymczasem mama jest gdzieś na karcianym przyjęciu, na religijnym przyjęciu z grą w karty. Tata gra gdzieś w golfa, a starsza siostra włóczy się po ulicy z jakimś chłopcem. Może sprawy wyglądałyby inaczej, gdyby mieli staromodny ołtarz modlitwy i Biblię zamiast talii kart.
Gdybyście dawno temu wyrzucili ten telewizor z domu, byłoby u was zupełnie inaczej. Wy wszyscy uważaliście kiedyś, że to jest złe chodzić do kina, a diabeł postawił wam to pod sam nos. On wniósł to prosto do domów. Jezus przychodzi na umówione spotkanie. 18 kwietnia 1964 roku. Czy jesteście gotowi? Wy ojcowie, wy matki, czy jesteście gotowi ustanowić ołtarz w waszym domu, a wynieść z niego telewizor? Jesteście gotowi wyrzucić te talie kart ze stołu? Te komiksy, które czytają wasze dzieci, przygotowują ich młode umysły na wybuch, spustoszenie, które szatan w nich uczyni. Czy jesteście gotowi ustanowić z powrotem ten stary, rodzinny ołtarz? Czy może po prostu chcecie iść dalej tą drogą, na której jesteście? Jeśli chcecie kontynuować, to znaczy, że jeszcze nie spełniacie warunków, aby przyjść. Ale modlę się, abyście byli jak Samson, byście widzieli cenę i byli gotowi zawołać:
Panie, pozwól mi z nimi umrzeć.
jeszcze tylko raz, Panie. 20 stycznia 1963 roku.